Kim jestem? Przede wszystkim Polką. Gdybym tak mogła cofnąć czas i gdyby któryś z nauczycieli w czasie lekcji, jak to miało miejsce wczoraj w liceum, do którego uczęszczam, cisnął pod adresem Ślązaczek obelżywe słowa szwabki, to chyba nie milczałabym, ani nie wylałabym strumienia łez tak jak wówczas. Ale przecież mam zaledwie 16 lat, mało doświadczenia życiowego i nie miałam odwagi zakwestionować słów profesora. Wiedziałam jednak, że nie miał on racji i odtąd straciłam do niego zaufanie. W dzień mego urodzenia, w styczniu 1901 roku, w powiecie prudnickim na Opolszczyźnie zauważył mój ojciec napis na naszym domu. Hier wohnen sieben Polenschweine. Tu mieszka 7 polskich świń. Ojciec, jak zawsze dowcipny i pełen humoru, dopisał +1. Jako że autor napisu mógł przecież nie wiedzieć, że urodził się nowy, a zarazem ostatni członek naszej rodziny. Moi rodzice obok wspomnianego nauczyciela wkładają wiele wysiłku, żeby wychować nas na uczciwych Polaków. W domu naszym wisi na ścianie rodło, symbol naszego pochodzenia, naszej jedności z narodem polskim. Dowiedziałam się od rodziców i braci, że obrazuje ono bieg Wisły oraz Kraków, kolebkę kultury polskiej. Obok rodła wisi na ścianie godło orła polskiego, któremu uważnie przyglądają się nieproszeni goście. Siedzi zajączek pod Miedzą, pod miedzą, a myśliwcy o nim nie wiedzą, nie wiedzą. Psy po polu rozpuścili, wszelką rozkosz uczynili. Był tu kot, był tu kot. Psy po polu rozpuścili, wszelką rozkosz uczynili. Był tu kot, był tu kot. Cóż ja tym myśliwcom zawinił, zawinił, czym ja jaką szkodę uczynił, uczynił. Od kapusty do sąsiada po listeczku tylko zjadam, nie jak wół, nie jak wół. Od kapusty do sąsiada po listeczku tylko zjadam, nie jak wół, nie jak wół. Grochu nie wytłuczę ni prosa, ni prosa, a więc mnie nie pójdę, bo rosa, bo rosa. Jakoż ja uciekać muszę, że ocalę moje dusze, bo mi żal, bo mi żal. Jakoż ja uciekać muszę, że ocalę moje dusze, bo mi żal, bo mi żal. Rozpuścili charty ze smyci, ze smyci, rozumieli, iż mnie uchwyci, uchwyci. Oni mówią sasa, sasa, a ja czym prędzej do lasa, już ja pan w lesie sam. Oni mówią sasa, sasa, a ja czym prędzej do lasa, już ja pan w lesie sam. Już ja pan w lesie sam, już ja pan w lesie sam.